Żurawie latają, widzisz.
Grupka polska się zebrała w kąciku i deliberują
Nad pięknym Saigonem.
nad pięknym Saigonem. Rzeka jak się nazywa? Saigon.
Tak.
Rzeka Saigon.
W Saigonie, na ulicach Saigon.
Na ulicach Saigon.
To jakie u nas jest powiedzenie jak w Saigonie, to tak jest w Saigonie.
No tak jest w Saigonie.
To zobaczcie, miasto razy trzy Warszawa, trzy razy większe od Warszawy.
A orientujesz się, skąd tego zielonego tyle tam?
No to jest lilie takie, wiesz,
Pływają, tylko że syp, wśród syfu trochę jeszcze mają.
No to akurat takie coś plastikowego. No co, będziemy schodzić na dół, zapraszam na dół.
Aglomeracja
No, schodzimy.
Wiesz co, to są